Aby stworzyć notatkę, po prostu wybierz notes, w którym ta notatka ma się znajdować, sekcję tego notesu oraz stronę, na której tą notatkę zapiszesz. Masz do dyspozycji całą kartkę, którą możesz zapełnić swoimi notatkami. Aby dodać notatkę tekstową, po prostu kliknij w miejsce, w którym chcesz rozpocząć pisanie oraz zacznij pisać tekst. Kliknij dwukrotnie na narzędzia główne, aby rozwinąć i zadokować górny pasek narzędziowy. W tym miejscu znajdziesz możliwości, które rozszerzą Twoją pracę nad notatkami. Jeżeli pracujesz z tekstem, możesz dowolnie zarządzać formatowaniem tekstu, podobnie jak w każdym edytorze tekstu. Notatka jest zapisywana automatycznie. Nie musisz klikać przycisku Zapisz. Po zakończeniu pracy po prostu zamknij program OneNote.